No siema, siema, dziwadełka, z tej strony Thalas, naczelny czat internetów. Na początku oczywiście trzeba o czymś wspomnieć, mianowicie o tym tutaj, że co to jest w ogóle za gildia, chciałem sobie zobaczyć, nieważne, to jest jakaś sobie tam gildia. Patrzcie, oto jest tutaj nowy cesarz, 15 miliardów mocy i ile to jest? To jest 3 miliardy zabójstw. Okej, dobra, niech będzie. No oczywiście wszystko na złoto, oczywiście wszystkie skórki na maksa itd. Itp. Wiadomo, że chiniol, ale nie to chciałem wam pokazać w tym odcinku. Mianowicie, to taki easter egg, który zawarł tutaj IGG. Ale zanim to zrobisz, najpierw obejrzyj poprzedni film, skomentuj go. A dlaczego? Ponieważ Mietek cymbał i trzeba skomentować, że Mietek cymbał, żeby wiedział, że jest cymbałem, więc obejrzyj poprzedni film od zera do miliardera, który będzie gdzieś tutaj albo tutaj. I w każdym razie daj oczywiście łapkę i suba, bo dobijamy do 2000. Dobra, i teraz lecimy. Patrzcie, co się dzieje na K9. Na K9 mamy hodowlę karawanów, która ciągnie się przez całą, że prawie mapę. Patrzcie. Widzicie? Już wiemy, skąd się biorą te wszystkie karawany z areny tutaj. Z K9 zasuwają na następne K, no i w tym momencie przez następne K. Jestem ciekaw, czy na K10 by szły w tym momencie. No ale to jest fajnie i zobaczcie, dokąd aż to się ciągnie. Ludzie tu mają gdzieś powstawiane. Tutaj też karawany, tutaj przez Gruta przechodzi w ogóle. Okej, okej, widzicie? <laughs> Przez całą mapę dosłownie pędzą karawany. Nie, nie jest to żaden bóg. To jest po prostu w tym momencie chyba taki, no, na 99,9% easter egg ze strony IGG, więc no, przynajmniej fajnie. Podesłał mi to jeden z widzów. Jeżeli macie takie ciekawe rzeczy, no to śmiało mówcie. I patrzcie, karawany lecą tak, tu, no i potem idą w drugą stronę i na tym to polega. Ale tu też jest pewna gildia, która mnie bardzo zaciekawiła. Zaraz wam pokażę jaka, gdyż właśnie K9 to jest ta gildia, a zaraz wam pokażę, o co tu konkretnie chodzi, tylko znajdę tutaj owych osobników. Przynajmniej mam nadzieję, że ich znajdę. Gdzieś to przy wodzie było, jak dobrze pamiętam, tylko nie wiem, czy tutaj, czy bardziej w tę stronę.
Dobra, no muszę ich znaleźć. Okej. No bo to była gildia K9, jakby co. Okej, szukamy, szukamy, szukamy. Nie mogę teraz znaleźć. No a wtedy znalazłem. Czekajcie, bo tu jest pokazane, powinno być pokazane, że rzeczka na przykład, czy coś tego typu, nie? Okej, bo jest ta gildia K9. Zaczekajcie, chyba znalazłem. O, nie, ale to będzie chyba niżej. Tu mamy na przykład Reda, prawda? Ale patrzcie tutaj. Tutaj mamy sponsored 1, sponsored 2, sponsor DTF, tutora ABC, Google TV. I ciekawi mnie tak naprawdę, o co tutaj chodzi. To mnie bardzo i to niezwykle ciekawi. Czy to jest jakaś sponsorowana gildia, gdzie no IGG wypierało się, że są sponsorowane gildie, ale patrzcie, oni nie mają tutaj nic. Tablica dyplomacji jest praktycznie zerowa. Członkowie, no wiadomo, pierwszy oczywiście nie ma praktycznie w ogóle killi, no ale ma no, tyle mocy, ile ma, jak widzicie tutaj na Golda Syrenkę. No nie wiem, no nie wiem, nie wiem. Wydaje mi się to troszeczkę dziwne, więc jeżeli wy macie pomysł, no to całkiem ciekawie. No w każdym razie ogólnie, jeżeli będziecie mieli takie easter eggi, to mówię, podrzucajcie i pamiętajcie, dawajcie łapkę w górę, bo jeżeli dajecie łapkę w górę, no to w tym momencie zwiększa się zasięg filmu, zwiększa się zasięg filmu, będzie więcej osób. I teraz tak, do kolejnej rzeczy, do której chciałem przejść, mianowicie to takiej, że pamiętajcie o tym, że nadal poszukujemy tutaj w tym momencie gildii, która zechciałaby stworzyć, można by powiedzieć, z nami Akademię Altownię, o tak by to powiedzieć, tylko żeby miała w miarę wysoki tutaj poziom prezentu. Byłoby fajnie i w tym momencie do nas by część takich większych graczy mogłaby już w tym momencie po prostu przejść. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o takie sprawy właśnie jak... Czekajcie, bo mi mikrofon przeszkadza i mnie to strasznie denerwuje, nie lubię, jak mi mikrofon przeszkadza. Więc i w tym momencie takie osoby mogłyby do nas przejść, natomiast alty by po prostu szły do gildii altów. Na przykład mój Ravenous 2 w tym momencie by na pewno w altowni wylądował, chociaż tak naprawdę mam tutaj na alcie, gdzie nie mam woja, więcej mocy niż co po niektórzy, ale no cóż, no Ja już tak naprawdę byłem doświadczony, jeżeli chodzi tutaj o grę. Tutaj mamy właśnie coś w rodzaju, powiedzmy, alta, ale tak naprawdę poziom prezentu jest 13, nie? Więc to jest coś właśnie tego typu, jak możecie tutaj zobaczyć. No i tyle. Więc jeżeli na przykład chcecie, to możecie do RV2 tutaj sobie ze spokojem napisać, czyli robaczków. Oni też ze spokojem powinni was przyjąć. No tutaj jakiś Tymon. Zobaczymy jaki język, rosyjski. Ok, lepiej ruski niż chiniole. Tutaj zobaczymy. To chyba portugalski. Nie, wszystkie języki. Vankatras, ok, Rogue. Nie wiem, wydaje mi się, że... Chwila, który oni mają poziom prezentu, a my który? My mamy chyba wyższy nawet, mi się wydaje. Ok. No, kurde, nie tak, ok. My mamy 27, tak, mamy wyższy poziom prezentu niż oni. Więc w każdym razie pamiętajcie oczywiście również, że możecie śmiało pisać do mnie. Ja teraz też również zajmuję się rekrutacją Rauvenius, ale najlepiej by było, gdybyście pisali do Michael000. Tak by było najlepiej. Oczywiście pamiętajcie, że będę się starał wrzucać jak najczęściej odcinki. Jak widzicie, dzisiaj wrzucam już drugi odcinek, a co za tym idzie, zarówno ten, jak i poprzedni musicie polubić. Musicie polubić i najlepiej by było, jakbyście jeszcze go udostępnili. Pomimo tego, że tak naprawdę domyślam się, że większość z Was na Facebooku jak go udostępni, to mało osób w niego kliknie, ale jeżeli ktoś kliknie, może ktoś tak naprawdę zacznie grać w Lordsy właśnie dzięki temu. No i być może pewnego dnia tutaj przyjdzie pora, żeby sobie pograć tutaj ze mną, bo dlaczego by nie? W końcu nie mówię, że tutaj nie będzie żadnego grania. Jeżeli chodzi o rally takie, które wy byście chcieli na pewno sobie pooglądać, to na bieżącą chwilę powiem wam tak, że jeżeli nie ma odpowiedniej ilości osób tutaj u nas, w sensie nie ma pierwszej szóstki, jeżeli chodzi o największą ilość mocy, to tak naprawdę nie ma co nawet startować, bo no ciężko będzie zrobić takie war rally, takie porządne, nie? War rally. No i no cóż, no. No ci już mnie próbowali zrekrutować, Banki NG mnie próbował zrekrutować, pozdrawiam cię, Marek Konrad, w każdym razie. I tutaj, jeżeli Banki NG oczywiście chce nawiązać współpracę, to ja zawsze bardzo chętnie tutaj Banki NG, ba, możecie do mnie tam, wiecie. No, dobra, ale w każdym razie tutaj chcieli już mnie zarekrutować, bo mam fajną skórkę.
No cóż, nie moja, <laughs> nie ja ją kupowałem, ja miałem inną. Ale mniejsza o to, to jest akurat spoko skórka też, bo ona daje tam premię do badań, jak się nie mylę, tak. Ona chyba daje premię do badań, więc ona spoko akurat, no ale trzeba też kupować te zwoje mimo wszystko, nie? Więc dziwadełka moje kochane i drogie, dzisiaj drugi film, jak sami widzicie, więc się staram naprawdę umilić wam dzisiejszą niedzielę, dzisiejszy wieczór, więc pamiętajcie i w poprzednim filmiku, gdzie oczywiście będzie tu albo tu gdzieś tam link wstawiony, to macie tutaj w tym momencie napisać po prostu komentarz ty, Mietku Cymbale. I tyle. To by było na tyle. Dziwadełka dzisiaj bez wstępu, bez intera, bez niczego. Myślę, że tak troszeczkę bardziej dynamicznie to wszystko wtedy się przedstawia, niż po prostu tak intro za każdym razem. Intro myślę, że zrobię jakieś takie krótsze, może 10-sekundowe, chociaż tak naprawdę po co robić w ogóle intro? Coś mi się wydaje, że czasami po prostu nie warto. Okej, to by było na tyle. To był Thalas. Trzymajcie się, moje dziwadełka. Pamiętajcie oczywiście, żeby dołączyć do Discorda oraz grupę na Facebooku, ale Discord ważniejszy, więc trzymajcie się, na razie. Pa, cześć.